Cześć, ja jestem Magda i witam Was w kolejnym filmie na moim książkowym kanale. Jest połowa listopada, już nawet troszeczkę dalej, a ja jeszcze nie nagrałam podsumowania października mojego czytelniczego, więc oto jestem, oto jest film, w którym podsumujemy sobie mój czytelniczy październik. Oczywiście towarzyszy mi Reading Journal. Tutaj widzicie wszystkie książki, o których Wam dzisiaj opowiem. Nie ma ich dużo. To jest tylko 6 książek tak naprawdę. 6 książek przeczytałam w październiku. Głównie spowodowane jest to tym, nie żebym się tłumaczyła, ale głównie spowodowane jest to tym, że po prostu na początku listopada prowadziłam spotkanie literackie. Spotkanie literackie, które sama de facto wymyśliłam. Tym razem było to spotkanie o wampirach, dlatego też dużo czytałam o wampirach. Czytałam też rzeczy, na przykład artykuły, rzeczy stricte popularno-naukowe. No i skupiałam się na takich książkach bardzo wampirycznych i tutaj sięgałam po klasykę. Dużo czasu zajęło mi ogarnięcie tego i ja też robiłam to w moim czasie wolnym, więc po prostu tych książek moich własnych było troszeczkę mniej. I tutaj warto też zaznaczyć, że w listopadzie opowiem Wam, to znaczy w podsumowaniu listopada, opowiem Wam o kilku długich książkach, które czytałam i które przeczytałam i zaczęłam je czytać w październiku, więc jakby nie opowiadam Wam o nich teraz, ale prawda jest taka, że ja po prostu te książki też czytałam w październiku i one zajmowały sporą część po prostu czasu. A nie mówię o nich, bo ich nie przeczytałam w październiku. O! Pojedziemy sobie po kolei, tak jak ja mam po prostu to zapisane w tym moim reading journalu, żeby zachować jakąś kolejność po prostu. Pierwsza książka to jeszcze jest książka w ramach akcji Jesień Prozy Polskiej i tak jak mówiłam, nie chcę mówić o książkach przeczytanych w ramach akcji właśnie w podsumowaniach, dlatego że nagram o nich po prostu osobny film i myślę, że w ten sposób podsumuję sobie bardzo fajnie wszystko, co w ramach tej akcji czytałam. To jest też tak, że ja na przykład jako akcję włączam teoretycznie książki nowe polskie, to znaczy nową prozę polską, ale ja nie włączam absolutnie wszystkiego w ramach akcji, to znaczy teraz Wam pokażę książkę polską, która mogłaby być włączona w ramach akcji, jako przeczytana w ramach akcji, ale nie uważam, żeby tak było, dlatego że wtedy skupiałam się na innych lekturach. Więc powiedzmy, że To nie była ona. W ramach akcji zdecydowanie bardziej lubię czytać książkę, po prostu biorąc ją, myśląc o to czytam w ramach akcji. I tak zdarza się cały czas, to znaczy ja cały czas coś czytam i niekoniecznie jest to coś związanego z tematem miesięcznym akcji, bo sięgam też po starsze rzeczy, które po prostu, których nie obejmują te lata miesięczne, powiedzmy. Powiedz wszystkim, że zabiłam Marię. Czytałam w ramach współpracy z wydawnictwem WAB. Jest to nowa proza polska autorki. Zdaje się, że ona jest w moim wieku, ale nie jestem przekonana. Ma na swoim koncie już jedną książkę i zdaje się, że był to zbiór opowiadań. Ja go nie znałam, ale zdecydowałam się zrecenzować tę książkę w ramach współpracy, dlatego że lubię poznawać nowe prozy polskie i lubię mieć taką możliwość. I nie wiem, czy Wam kiedyś o tym mówiłam, ale właśnie na przykład w ramach współpracy recenzowałam jeszcze przed premierą Łakomę Małgorzaty Lebdy i wiecie, fajnie się patrzy na to, że po prostu książka, którą Wy recenzujecie i w zasadzie nie macie do niej jakichś szczególnych oczekiwań, no bo ja nie miałam. Wiedziałam, kim jest Lebda, Lebdę czytałam poezję w przeszłości gdzieś tam i dlatego się zdecydowałam na współpracę, no bo po prostu były to dobre rzeczy i pomyślałam, że proza też będzie fajna. No i fajnie patrzy się na to, że faktycznie teraz Łakome zdobywają uznanie i była nominacja do Nike. Generalnie fajnie po prostu być częścią tego, że ta książka gdzieś tam zaistniała. Niewielką częścią, ale wiecie, zawsze, zawsze to jest coś po prostu miłego. Tutaj mamy książkę, której nie porównałabym do Łakomych. Myślę, że nie jest to coś, co ja bym postawiła jakoś bardzo, bardzo, bardzo wysoko, ale to nie jest też tak, że jest to zła książka. Generalnie ja czytałam o niej różne opinie i były one w większości takie pomiędzy i chyba moja opinia też była taka raczej pomiędzy, to znaczy doceniam język. Bardzo doceniam język i doceniam pomysł, bo mamy tutaj Natalię. Natalia to jest taka typowo dwudziestokilkuletnia dziewczyna, kobieta, która gdzieś tam rozpoczyna swoje dorosłe życie, ma pracę, partnera i zaczyna po prostu to wszystko układać sobie, wiecie, mieszkanie na wynajem, jakaś tam praca, którą złapała i może to jest faktycznie coś, co chciałaby robić, bo dotyczy gdzieś tam jej zainteresowań. W tym wypadku jest to praca związana ze słowami. Jakby to jest, ja mam wrażenie, z tego co pamiętam, to jest takie tworzenie nowych słów na zasadzie nasza rzeczywistość się zmienia, technologia idzie cały czas do przodu i potrzebujemy po prostu pewne rzeczy wyjaśniać. Zaczynamy wprowadzać do słowników wyrazy anglojęzyczne.
Mam gumkę do włosów na sobie. I mamy tutaj, w związku z tym, tak rozumiem, sporo anglicyzmów, mamy tutaj sporo wyrazów w ogóle w języku angielskim i zauważyłam, że to bardzo często nie podoba się osobom, które czytają tę książkę. Ja nie miałam z tym problemu, dlatego że uważam, że to jest część życia tej bohaterki i to bardzo pasuje do niej, jakby ona otacza się słowami i ona na pierwszych stronach wyjaśnia to, że ona jest zafascynowana słowami, szczególnie tworzeniem wyrazów i tymi nowymi słowami i uważa, że język jest ekstra, jeżeli chodzi o to, co my możemy językiem wyrazić. Uważam, że to wcale nie jest minus tej książki. Nie miałam z tym problemu, nie przeszkadzało mi to, nie zwracałam na to jakiejś szczególnej uwagi, więc dla mnie jakby to nie jest to, dlaczego ja uważam, że ona jest dla mnie taka pomiędzy. Głównym wątkiem jest to, że Natalia cierpi na różnego rodzaju zaburzenia i ona te swoje zaburzenia lękowe nazywa imieniem. I jest to Maria. To jest część okładki, więc nie jest spoiler, ale to jest właśnie Maria, nasza tytułowa. I sprawa wygląda tak, że rozwój fabuły tak naprawdę zaczyna się od momentu, kiedy w pewnej chwili odwiedza ją Maria. Tak, wiecie, fizycznie, materialnie może ją dotknąć. To jest Maria. Zaburzenia lękowe jako żywa istota. I tu zaczynają się schody, bo o ile sam koncept uważam za ekstra, naprawdę jakby to jest coś innego, nowego i uważam, że bardzo dobrze się zapowiadało, tak już później te rozwiązania fabularne nie do końca mi odpowiadały. Nie chcę Wam do końca mówić, jak to wyglądało, bo fajnie jakbyście sami gdzieś tam to poznali i zobaczyli, o co chodzi. I ja temu po prostu nie uwierzyłam. Chciałam temu uwierzyć, ale nie uwierzyłam, bo to naprawdę nie wiedziałam, czy mam to uważać za realizm, za fikcję, za jakąś pewnego rodzaju fantastykę, czy za realizm magiczny. Nie miałam pojęcia, czego się uczepić i co tak naprawdę autorka chce z tym zrobić. I spodziewałam się troszeczkę innego zakończenia, to znaczy bardziej chciałam, żeby ktoś mi po prostu wyjaśnił więcej na ten temat, ale tak się nie stało i to jest ten mój minus, który ja uważam za faktycznie minus. Niemniej przyznaję, że bawiłam się przy tym naprawdę dobrze. Bawiłam się przy tym dobrze i było to językowo bardzo dobre, bardzo smaczne, dobrze się czytało jako formę. Jednak po prostu gdzieś tam fabularnie mi siadło od pewnego momentu. No i tyle. Nie ma miłości, ale to nie jest też tak, że nie doceniam tej książki, bo doceniam ją i uważam, że komuś może się bardzo spodobać, szczególnie jeżeli ktoś bardziej dzieli taką rzeczywistość z główną bohaterką, bo ja już jestem troszeczkę na innym etapie, ale myślę, że wiele osób, które są właśnie w takiej sytuacji, znajdzie tutaj chociażby cząstkę siebie i będzie to lektura dla nich po prostu. Inną książką polską, którą przeczytałam i też nie w ramach akcji, to była książka, którą przeczytałam, dlatego, że czekało mnie spotkanie autorskie 11 października. Tak, 11 października w Noc Bibliotek odbywało się spotkanie autorskie w bibliotece w moim mieście z Łukaszem Barysem. Ja Łukasza Barysa czytałam tylko Małe Pająki do tamtej pory i pomyślałam sobie, że fajnie będzie na to spotkanie przeczytać coś jeszcze. Nie miałam zbyt wiele czasu i też nie wiedziałam do końca, czy na to spotkanie pójdę. Ostatecznie poszłam i zdecydowałam się przeczytać krótszą książkę, której nie czytałam, czyli Kości, które nosisz w kieszeni. Przeczytałam ją sobie na Legimi, więc chyba nie skończyłam jej w dzień do spotkania, chyba nie skończyłam, ale większość zdecydowaną przeczytałam jeszcze przed spotkaniem, więc poszłam jakby z taką świadomością, co tam mnie w tej prozie czeka. Spotkanie było bardzo fajne, bardzo długie, ale podobało mi się. Niestety Kości, które nosisz w kieszeni, nie jestem w stanie Wam pokazać. Miałam nadzieję, że książki będą w sprzedaży, niestety nie są. Znaczy nie były wtedy na tym spotkaniu, więc musicie się zadowolić okładką wklejoną. W pewnym sensie muszę powiedzieć, że to jest taka proza polska, której się spodziewałam. Mówię spodziewałam, dlatego że ona jest taka ciemna i bolesna. To znaczy mamy historię dziewczynki, która wychowuje się w małej miejscowości po prostu. I tutaj mamy obraz tej małej miejscowości, mamy obraz mieszkańców tej miejscowości, tego, co się tam wydarza. I jeżeli spojrzymy na inne książki o małych miejscowościach i o których fabuła jest po prostu osadzona w tych mniejszych miejscowościach, no to są tego typu rzeczy i dosyć ciężkie i przytłaczające. I to była właśnie taka przytłaczająca książka, która pokazała dorastanie w dysfunkcyjnej rodzinie. Nie chcę Wam za dużo zdradzać, bo wydaje mi się, że dobrze jest podejść do niej z czystą głową i nie wiedzieć zbyt wiele, tak jak ja to zrobiłam. Czy polecę Kości, które nosisz w kieszeni? Myślę, że tak.
Nie było to dla mnie 5 gwiazdek, bo coś tam jednak chciałam, żeby po prostu było rozpisane troszeczkę inaczej i spodziewałam się czegoś innego, ale muszę przyznać, że to jest naprawdę bardzo dobra proza polska i na pewno przeczytam jeszcze Jeśli przecięto cię na pół, bo tego Łukasza Barysa nie czytałam, na ten moment tylko tego i na pewno przeczytam. Kości, które nosi w kieszeni, może warto byłoby wtedy po prostu troszeczkę rozszerzyć, to znaczy jest to bardzo krótka książka i może dobrze byłoby po prostu dopisać, rozpisać pewne wątki bardziej, ale czy wtedy by to tak bardzo dobiło nas tą swoją skrótowością? Nie wiem. Nie wiem, ale na pewno nie byłoby dobre rozszerzenie jej na zasadzie małych pająków, bo tam jednak ta fabuła troszeczkę była za bardzo rozwleczona. Tutaj było to fajnie skondensowane, więc zdecydowanie bardziej mi się podobało i już się nie dziwię osobom, które mówiły, że bardziej lubią starsze prozy Barysa niż właśnie Małe Pająki. Teraz to rozumiem, więc jeszcze sprawdzimy ostatnią, której nie czytałam i będę miała ja cały obraz twórczości do tej pory, jaką tutaj nas obdarzył Łukasz Barys. Jak mówiłam, spotkanie o wampirach to czytanie książek o wampirach. W październiku przeczytałam dwie książki o wampirach. Jedną pokażę Wam fizycznie i to jest Carmilla. Oczywiście czytałam też Drakulę, ale Drakuli nie skończyłam, dlatego że, słuchajcie, wymyśliłam sobie spotkanie o wampirach, mając za mną tylko i wyłącznie sagę Zmierzch. Gdzieś tam o wampirach coś wiedziałam, bo nie jest to temat jakiś mało znany i który się nie pojawia, bo to jest temat, który się pojawia bardzo często, więc o wampirach coś tam wiedziałam, ale klasyki wampirycznej nie czytałam, dlatego że nigdy jakoś nie myślałam, że to jest akurat coś dla mnie, ale okazało się, że wcale tak nie jest. Pierwszą rzeczą była Carmilla. Carmilla była wybrana jako pierwsza, dlatego że jest króciutka i przeczytałam ją szybko. Opowiadałam o niej w filmie, w którym czytałam książki o wampirach i wtedy miałam zamiar właśnie przeczytać te trzy, czyli Carmillę, Wampira, Raymonda i Drakulę. Ja niestety wtedy nie skończyłam Drakuli, więc o Drakuli powiem Wam dopiero w podsumowaniu listopada. Ale odsyłam Was do tego filmu, dlatego że tam opowiadam Wam o Carmilli, opowiadam Wam o wampirze Raymonda, więc teraz nie chcę się za bardzo nad nimi rozwodzić. Tylko powiem, że dobrze zestawiłam sobie Carmillę i wampira Raymonda, dlatego że i tu, i tu mamy postać wampiryczną kobiecą.
I jest to dosyć ciekawe zestawienie na zasadzie ujęcia wampira i tego, jaki wampir jest, jak my wampira widzimy, postrzegamy i co my z tym wampirem robimy. Bo Carmilla to jest taki typowy, moim zdaniem, klasyk, gdzie po prostu my mamy przedstawienie śmierci wampira, to znaczy nie tej śmierci, gdzie on staje się wampirem, tylko tej śmierci zabicia aśmiertelnej postaci. Rozumiecie, o co mi chodzi? No, myślę, że każdy z nas się tego domyślał, że to się tak kończy, dlatego że jest to historia opowiedziana z perspektywy Laury, która przeżyła to kilka lat temu, 8-7 lat temu. Ona to opowiada, więc my domyślamy się, że to się dobrze skończyło. Szkoda, że nie wszystkie wątki zostały bardzo rozwinięte, ale rozumiem, że to jest taka bardziej powieść, opowiastka o wampirach, gdzie po prostu mamy przedstawioną pewną postać i to jest właśnie dosyć szczególne w literaturze wampirycznej, że jeżeli mówimy o takich rzeczach nadprzyrodzonych albo na przykład o postaciach, które nie są takie typowe w naszym codziennym życiu i też zjawiska, czy gdzieś tam to, co się dzieje nieprawdopodobnego w naszym życiu, bardzo często w literaturze jest opisywane za pomocą opowieści czyjejś albo opowieści z perspektywy czasu i to samo na przykład widzicie w Drakuli. Natomiast tutaj mamy właśnie perspektywę czasu i jest to bardzo dobrze zrobione. Ja uważam, że Carmilla to jest naprawdę dobry klasyk. Nie spodziewałam się, że spodoba mi się aż tak, więc tutaj musicie mi uwierzyć po prostu na słowo albo wrócić do po prostu filmu, gdzie ja Carmillę czytałam. Jeżeli chodzi o wampira Raymonta, to tutaj mamy rzecz troszeczkę inną, bo mamy, to jest typowo polska rzecz i mamy ten wątek też polskości, na który wszyscy po prostu czekamy, ale tutaj mamy postać wampira jako postać Daisy. Czy ona rzeczywiście jest wampirem? Trudno powiedzieć. Tam się dzieją rzeczy tak dziwne, oniryczne, że my do końca już potem nie wiemy po prostu, co jest rzeczywistością, a co jest snem. I w pewien sposób ma to swój urok i uważam, że to jest też plus dla tej książki, ale jeżeli ktoś nie lubi takich onirycznych rzeczy, może mieć z tym problem. Natomiast samo zakończenie Wampira Raymonta już nie jest takie oczywiste i dosadne jak w Carmilli na przykład, bo tutaj tak naprawdę mamy zagadkę. Mamy zagadkę i sami możemy sobie po prostu na pytanie odpowiedzieć, co stało się dalej. Ale jeśli zestawimy sobie postać Daisy z postacią Carmilli, to są tutaj dosyć duże podobieństwa i myślę, że Raymond mógł czerpać z tego, co po prostu gdzieś tam już w literaturze o wampirach się pojawiło. I z Carmilli Ale też z Drakuli. Nie ukrywajmy, że Dracula jednak był wtedy bardziej popularny, ale jeżeli zważymy na to, że Daisy jest postacią kobiecą, wampiryczną, no to Carmilla troszeczkę bardziej przychodzi nam na myśl, tym bardziej, że też ma takie bardzo seksualne podejście do innych ludzi i nie jest to tylko na zasadzie wysysania życia i krwi z swojej ofiary, tylko właśnie troszeczkę zabawa tą ofiarą. I w Carmilli też to mamy, w Drakuli oczywiście też, ale tutaj zdecydowanie jest to bardziej wybite i to samo się wybija właśnie w Wampirze Raymonda. Ale trzeba przyznać, że Daisy nie była w żadnym stopniu ujęta do końca jako wampir, więc my tak naprawdę wiemy to, co widzieli bohaterowie na zasadzie jeden drugiemu powiedział, tak jak właśnie mówiłam, a nie, że my sami obserwowaliśmy Daisy i widzieliśmy, że nie wiem, zmienia się w nietoperze albo kogoś tam atakuje, jakby totalnie to nie jest to. Tak jak właśnie mówiłam, bardzo oniryczne ujęcie, więc tutaj ostrzegam. Niemniej uważam, że po Wampira Raymonda warto sięgnąć, bo to jest zupełnie, zupełnie inna rzecz. Bardzo krótka, zwięzła na temat, ale trzeba się przygotować na to, że nie jest to ani typowy Raymond, ani typowa opowieść wampiryczna. O ostatniej książce też Wam nie opowiem, dlatego że jest to Pestka. I Pestkę czytałam w ramach akcji Pestka Anki Kowalskiej. Myślałam, że to jest coś zupełnie innego, ale nie jest to na minus, dlatego że bardzo byłam zaskoczona w wielu momentach pozytywnie. Pestka jest króciutka, ale czytałam ją bardzo długo, dlatego że nie dość, że po prostu jest to wydanie bardzo gęsty, ma tutaj tekst i mało światła, więc czytałam ją dosyć długo. Czytałam ją w ramach październikowego tematu, czyli to była literatura PRL-u. Właśnie Pestka została przeze mnie wybrana. To są lata 60., z tego co pamiętam, więc tak, tutaj mamy taką historię niezbyt dotykającą czasów. Tutaj szkoda. Ale no nie jest to, czego się spodziewałam, tym bardziej, że wiecie, ja tutaj nie mam totalnie żadnych opisów, tutaj nie ma nic, jest zupełna pustka, więc ja nie wiedziałam, o co chodzi. Jedynie co mnie przyciągało, to zawsze to pierwsze zdanie.
Ale o tym, co mi się podobało i co mi się nie podobało w Pestce, opowiem Wam właśnie w filmie podsumowującym akcję. Post na Instagramie o Pestce się nie pojawił jeszcze. Mam zamiar go stworzyć, ale po prostu jeszcze nie do końca wiem, jak ująć tę okładkę. Jest to dosyć ciekawa rzecz i nie wiem, czy mi się podoba, <clears throat> więc szukam jakiegoś rozwiązania na nią. Chciałabym o niej po prostu gdzieś tam jeszcze napisać, żeby sobie uporządkować myśli co do niej. To było moje 6 książek w październiku. Nie o wszystkich Wam opowiedziałam, ale wiecie, film się jeszcze o nich pojawi, fizycznie mogę Wam pokazać 4 książki. Nie był to jakiś wspaniały czytelniczo miesiąc, ale myślę, że fakt, że czytałam właśnie jeszcze też inne książki dłuższe, sprawia, że ja mam poczucie, że to był dosyć intensywny czas i faktycznie październik był dla mnie bardzo intensywnym czasem, jeśli chodzi o czytanie, przyswajanie wiedzy, przygotowywanie różnych rzeczy. Ja dopiero w listopadzie tak naprawdę zaczynam odrobinkę odżywać i faktycznie czytać to, co chcę czytać. Chociaż wampiry chciałam czytać, wiecie, to nie jest też tak, że nie chciałam tego robić, ale fakt, że coś na mnie ciąży i ja na przykład nie lubię też bardzo długo czytać książek, więc tutaj też czułam się odrobinkę przytłoczona tym, że bardzo długo czytałam niektóre książki, więc kiedy je skończyłam, zaczęłam troszeczkę odżywać i no brać coś, co przeczytam szybko i mieć to poczucie, że faktycznie czytam te książki. No tak, tutaj mamy 4, jest ich 6. Dajcie znać, jakie książki Wy przeczytaliście w październiku i czy może były to jakieś książki o wampirach, może było to coś polskiego, coś starego. Dajcie znać. Tymczasem widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia i cześć.